S L U P P trzy trzy dwa, czyli substancja naśladująca wysiłek fizyczny. Efekt treningu bez treningu. Ciekawe, prawda? Brzmi jak science fiction, a to jednak prawdziwa rewolucja w świecie odchudzania i sportu. S L U P P trzy trzy dwa naśladuje efekty intensywnego treningu na poziomie komórkowym, dlatego naukowcy nazwali go Exercise Mimetic, czyli substancja, która naśladuje wysiłek fizyczny. Oczywiście nie zastąpi on siłowni, ale może sprawić, że każdy trening będzie zupełnie na innym poziomie, będzie mocniej, szybciej i efektywniej. Jak to działa? S L U P P aktywuje receptory E R R, które odpowiadają za zwiększenie liczby mitochondriów, czyli silników naszych komórek, szybsze spalenie tłuszczu i wykorzystanie go jako źródło energii, poprawę wydolności tlenowej i regeneracji naszych mięśni, a do tego lepsza wrażliwość insulinowa i metabolizm. W skrócie, organizm zaczyna zachowywać się tak, jakby właśnie skończył naprawdę solidny trening, nawet wtedy, gdy dopiero wstałeś z kanapy. Efekty, które zauważysz? Na pewno więcej energii i lepsze samopoczucie, szybsze tempo spalenia tkanki tłuszczowej, twardsze i takie bardziej suche mięśnie. Dodatkowo poprawa wytrzymałości i regeneracji, wzrost motywacji do działania, no bo czujesz efekty jak po dobrym cardio. A jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej na temat S L U P P trzy trzy dwa, to zapraszam do śledzenia strony research lab kropka store i nie zapominajcie o kodzie zniżkowym A A pięć.